Dzisiaj szybki obiad. Filet z kurczaka panierowany, smażony, do tego kalafior z wody. Kotlety się smażą, skwierczą na patelni. Woda na kalafior już nastawiona, także za chwileczkę będzie obiad. Kalafior gotowy do ugotowania. No i taki swojski winogron bardzo apetycznie wygląda, przybliżę. Kotlety duszą się w cebulce, będzie od razu smakowity sos. Kalafior już się pomału zaczyna gotować. Aromatyczny i smakowity sok z jabłka i buraka czerwonego. Jutro będę robiła sok, przepuszczała przez maszynkę i wtedy pokażę, jak to się robi. Tak wygląda gotowe danie. Zamiast ziemniaków kalafior i usmażony kotlet z cebulką. Wygląda smakowicie.
Sport to zdrowie. Dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam na nowy film. Widzicie tą piękną scenerię? Za oknem jesień, a ja pod palmami. Tak się żyje emerytom w Polsce. Super. Także chciałam powiedzieć, że za chwileczkę wyjeżdżam na wycieczkę do Choszczna. Jest to miasto w województwie zachodniopomorskim, miasto mające 15 tysięcy mieszkańców i zajmuje 15. miejsce w województwie zachodniopomorskim, jeżeli chodzi o liczbę mieszkańców. Znajduje się, jest usadowione na Pojezierzu Choszczeńskim przy jeziorze Kluki. Pokażę Wam parę ujęć i migawek. Mam nadzieję, że coś tam ciekawego znajdę. Może będę na ryneczku. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie żegnam się z Wami. Za chwilę powracam.